Mamy nowego boksa. Jest to z sklepu słodyczowo kropka p l.
Jej!
Jest to Blue Box, na którego czekałam kilka miesięcy, bo oni tam tylko raz chyba na, no dość rzadko restokują coś takiego.
I nie jest taki blue.
W ofercie teoretycznie jest jeszcze Pink Box, ale no nie ma. Kosztował czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i założenie tego pudełka jest takie, że w środku są rzeczy w niebieskich opakowaniach.
Tak wygląda.
Tak to się prezentuje. Generalnie najczęściej e, jest tak, że żałuję tego.
Blueberry. O no! Ty, to jest te, lewatywka. <laughs>
Że, no to w sumie jak jakaś glista wygląda.
Tak, lewatywka, naprawdę, tak, lewatywka.
Kurwa, i teraz nie wiem, jak ja to mam, jak ja mam to spróbować jeść, kiedy ty mówisz, że to jest lewatywka.
Myślę, że to się odpier...
Ja nie wiem, czy ja ch- chcę to w takim razie jeść.
Myślę, że to coś w stylu...
Lewatywki.
E, gumisi chyba to było tak myślę? No widzisz właśnie.
To jest bardziej, ale to nie bardziej jak, jak płyn właśnie, niż jak mało to widać.
To się pije. Tak, tak się spodziewałam, że to jest coś takiego. Jak smakuje niebiesko?
Jak glut? Jak pasta do zębów czy coś.
Mam to pić?
Tak.
No mówię, kurde, jakaś pasta do zębów w lekarstwie. Nie wiem, co to jest. Ja tego nie chcę. Dobrze, teraz mam nadzieję na coś smaczniejszego.
Kolejny miesiąc.
Puku, puku, tai choco. Ciasteczko w kształcie rybki z musem czekoladowym.
Hmm. Ty zostaw na mydło. <laughs>
No to jest taki zwykły
Ale żebrak z nas.
wafelek.
A w środku? Jej! Dostałam ogon, ulubiona część rybki.
A nie głowa, oczy, mózg, policzki.
Ale w rybie też są dobre. Znaczy w rybie, w rybie, yy, no, w ogonie też są dobre. Czy nie pytajcie się, o co tutaj w ogóle chodzi.
Nie za gęsta jakby jest ta masa taka nabąbelkowana, bym powiedziała.
No. Niezłe.
Lepsza niż te dziwne gluty. Okej, to wejdźmy do tego picia. To jest rodzaj tego napoju, z którym zawsze mamy problem. Bo trzeba tą głupią kulkę wcisnąć do środka. Na szczęście tutaj jest w puszce. Jest to Sangaria Ramuna. No, to chyba się nazywa Ramuna. Jest napisane, jaki to jest smak, czy nie? Ekstrakt smak grejpfruta.
Eee, nie, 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 nie.
To nie no, jeżeli nie jest zbyt słodkie, to może być ciekawe. Nie jest zbyt zgrzane, bo było w cieniu. Nawet jest dość zimne, możesz dotknąć. Aż dziwnie, że schłodzone, nie?
Nie jest zbyt chłodne.
Ale nie jest ciepłe, jak mogłabyś się spodziewać.
Smakuje jak, jak każda sangria.
Sangria.
Bo też taki przeciętny jak na te, co zazwyczaj pijemy, nie?
Czekaj, czekaj.
A musisz jeszcze testować.
No bo za pierwszym razem zakrztusiłam się. Smakuje jak y, te mm, oranżada, tylko taka bardzo łagodna oranżada.
Wiesz co? Trochę w pierwszym... Jak pierwszy łyk jest, to trochę jakbyś brała energetyka, ale później się okazuje zaraz, mm, to nie jest energetyk.
Jak wzięłam pierwszy łyk, to się zakrztusiłam, więc
<laughs> Nie, bo jak bierzesz, jakby sposób gazowania jest taki jak w energetyku. Zresztą o czym ja tu gadam? Nieistotne. Bierzmy...
Nobody cares.
Wiem, że Amerykanie mają obsesję na punkcie pop-tarców, ale no nie wiem, po co to istnieje. Ale to są dwa w środku. Są dwa, tylko że się pokruszyły. Pewnie pójdą y, kurą.
Gdzie jest ciasto? Dżem tu jest?
Mhm.
Próbuję teraz trochę z tym lukrem.
Powiedziałabyś, że to jest deser czy jakieś danie?
Z zamkniętymi oczami?
No. No kurde, raczej deser, nie? A wiesz, że w Ameryce to coś jest e, w kategorii śniadanie?
Daniem? Bez jaj.
<laughs>
Myślałam, że to jest podchwytliwe pytanie, dlatego ja chciałam się zastanawiać.
Okej, jest lizak. Aha.
Podzielimy się pół.
Nie chce mi się go właśnie tak e, tutaj jeść, bo jest lizakiem.
Niebieski. To mnie barwi.
Ale jest tutaj ten taki rysunek, że to coś takiego wybuchowego, czyli jakiś kwaśny będzie pewnie. No, super sour. Bubblegum, czyli w środku ma być guma.
Do żucia. Dragon Ball Z, Z, Z.
Cicho. E, panie.
Tylko że to nie jest Z.
Jak to nie jest napisane? A nie, nie jest Z, jest super.
On ma tu niebieskie włosy. Wygląda jak...
Coca-Cola.
Ciasto wygląda.
Ale nas prześwietliło. Ej, panie.
Jest jakaś naklejka.
Ale nas prześwietliło. Światło normalne bym chciała.
Halo.
Halo, halo.
Macie, macie.
Co się stało się?
To się kończy?
Czy ta guma się kiedyś kończy?
Mhm.
Nie? No nie jest już puszczalna, dobra. Ech. Chrupki. O smaku tempury po prostu. Mm.
Tempura, tempura. A!
E, zapach jak karma dla rybek. Podjadałam, jak byłam mała, karmę dla rybek. Smakowała mi.
Teraz mi to mówisz? Nie podzieliłaś się! <laughs>
Dobra, chociaż smaku prawie nie ma.
Takie sobie.
No takie.
Na przegryzkę.
Ani nie ostre, ani nie pikantne, ani nie słodkie, ani nie słone.
Na przegryzkę do Kardashianek może być.
Masz mianek?
No.
Jakieś ciasto czekoladowe z truskawką.
Truskawkowe.
O, to się przytopiło.
Ty, mięciutkie.
No mówię, przytopiło się jednak.
No dobra.
W Polsce są nudne smaki KitKata. Kwaśne?
Nie.
Miała jakby taki kwaśny posmak.
Ty, faktycznie jest, ale na końcu.
No. Mm, nie warte zachodu. A nie, dobra. To chyba to już nie będę za bardzo tego brać, bo to jest... Może wezmę.
Co? Co to jest? Takie kwaskowate coś?
Okej, to to tak. To jest lizak dla ciebie w takim razie.
Thank you!
A to jest lizak dla mnie, bo to też jest... <laughs>
To jest lizak? A, to się macza, tak?
Tak, to jest kwaśny. Mhm. Czekaj, ja sobie przepłukam twarz.
Twarz? Przepłuczesz sobie twarz?
Oh, mam ci otworzyć tego lizaka?
A to teraz?
Teraz!
Okej.
Zaczynamy.
Chin chin?
Mm-mm.
Tam coś jeszcze jest?
Proszek.
Okej.
Nie możesz! Nie będę mieszać śliną się z tobą.
To ja będę szybko mieszała się na twoją.
Bierz to! Bierz tego lizaka! Nie, ten mój jest nie kwaśny, a twoje?
Tak jeszcze. Chcesz lizak?
Nie. Czy ty mi naplułaś na telefon? Chyba mam opluty ekran. <laughs> Więc to jest wszystko. Była guma, dwa lizaki, picie, chrupki, popy to jest Pop sześć, rybka siedem, KitKat osiem i dziwny glut dziewięć. Za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeżeli e, by ktoś z was chciał zamówić, prawdopodobnie dostałby dokładnie ten sam zestaw, ponieważ są one podobno przygotowywane wcześniej i po prostu później rozsyłane. Dobra, chcesz ten proszę, to możesz sobie go wziąć, bo w sumie mi jest do niczego niepotrzebne.
Może zrobimy tutorial, jak się zjada ten proszek.
Prosto do ryja.